Piękna zima na pasieczysku. Tam stoją ule. Tu się bawi kołeczkiem kowi. Się bawi kołeczkiem. A to nowy ul, który już nagrywałem trochę w pracowni, ale już go wyszedłem, wyjąłem na zewnątrz. Muszę zwolnić tam miejsce i będzie zasiedlany odkładami. Ul demonstracyjny, pokazowy, ze szklanymi. O, szufladka się od, odsunęła, ze szufladką wyjmowaną donnicą, odsuwaną. A tu mają szklanki, szklane ścianki do oglądania pszczółek w trakcie pracy. Daszek dwuspadowy, tak żeby można do każdej rodziny oddzielnie za, zajrzeć i pojedynczo zdejmować na dziewięć ramek warszawskiego poszerzonego, bądź po wyjęciu ścianki osiemnaście ramek jako leżak może być używany. Po zdjęciu daszka dwie powałki. Jeszcze nie ma ramek, to troszkę mi te powałki wpadają. I tu będą rameczki. Będzie rodzinka jedna i rodzinka, tu węzę włożyłem, druga. I w momencie, kiedy chciałoby się jako ul towarowy, to można tą przegrodę wyjąć. Oczywiście coś nie chce wychodzić. O, przegroda ze sklejki można wyjąć i używać go jako leżaka. Bądź połączyć dwa odkłady, tylko zabierając jedną matulkę. Także tak sobie to wymyśliłem. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Oby. Zobaczymy. O, daszki nie są ciężkie, podkarmiaczka się pod tym daszkiem zmieści. Taka powałkowa, tylko muszę pajączki powycinać jeszcze tutaj, żeby można było taką podkarmiaczkę założyć. I tak to wygląda. Na wylotkach wylotki w dwóch kolorach, żeby się nie myliły, do której rodzinki wlatywać, do której strony. Nawet uchwyty zamontowałem, takie nieduże do przenoszenia. Wiadomo, że ul ciężki to raczej w dwie osoby, ale na pewno będzie łatwiej go ewentualnie przenieść. Daszki metalowe to z odpadów po budowie. Jeszcze blachy trochę zostało. Ocieplony styropianem w środku. Daszki też ocieplone, żeby się za bardzo nie nagrzewały zimą. Mam nadzieję, że będą działać ładnie.
A pies poleciał szukać sarny. Koi! Koi! Zauważył. Ładnie jest.